Cześć!
Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku z cyklu unboxing. Tym razem zrobiliśmy zakupy w Zarze, sporo ich trochę, dlatego nie zanudzamy i przymierzamy,
No. Sprawdzamy, czy wszystko na nas w rzeczywistości wygląda tak samo jak na zdjęciach w internecie.
bo to różnie bywa. Na początek spodnie w kratę, rozmiar czterdzieści dwa. Yy, tutaj macie już pokazany dokładny model. Przymierzamy. No, spodnie niestety za ciasne, bardzo opięte na łydkach, czterdzieści dwa rozmiar, więc czterdzieści cztery myślę by były idealne. Tak to bardzo fajne, <laughs> oczywiście łańcuch do skasowania, nie mój styl, ale myślę, że ogólnie bardzo fajne, tylko niestety za małe, także trzeba odesłać.
Fajne. Masz następne.
Kurtka, tak naprawdę koszulo kurtka w rozmiarze L, kolor khaki i do tego spodnie. Rozmiar czterdzieści dwa. Mam nadzieję, że te będą dobre. Przymierzamy. No, moim zdaniem super. Koszula, koszulo kurtka ekstra. Mam ją jeszcze w beżowym kolorze. A spodnie typu marchewka, czyli u góry szersze, na dole troszkę węższe. W zestawie był pasek, także też myślę fajna opcja. Jak najbardziej myślę, że zostawiamy.
Tak, bardzo fajnie.
Na plus.
Yy, dalej.
Aha, ta sama.
To sama? Przymierzasz?
Tak, ten sam kolor, yy, tfu, <laughs> ten sam krój, inny kolor, ten sam model tak naprawdę. I do tego spodnie przymierzamy. No i kolejna stylizacja. Czarne spodnie, rozmiar czterdzieści cztery. <laughs> Trochę śmieszne, bo poszarpane nogawki, jakby pies mnie pogryzł. Ale myślę, że jako całokształt to bardzo fajnie, nowocześnie.
Nie, spoko wyglądają.
Kosz-, ku-, koszulo-kurtka też nawiązuje w sumie do stylu, bo poszarpane też, poprzecierana, tak, tak, w całym tym.
Tu i na łokciach.
No i kurt-, kurtka tak samo jak ta khaki, bardzo fajna. Myślę, że, że super jest to rozwiązanie właśnie na takie y, wiosenno-letnie stylizacje, bo ona nie jest za cienka, nie jest za gruba, może służyć jako koszula albo jako taka kurtka pod to zwykły t-shirt biały lub czarny i myślę, mamy fajną stylizację.
No. A weź może od razu przymierz do tego te buty.
O. To możemy od razu przymierzyć sztyblety, rozmiar czterdzieści trzy. Normalnie mam wkładkę dwadzieścia osiem centymetrów, ale to powiem szczerze, w tych sklepach z rozmiarami to jest różnie. Dobra, to przymierzamy. Czekaj, tak. No i tak jak właśnie myślałem, normalnie mam czterdzieści cztery, buty są czterdzieści trzy i po prostu <laughs> jeszcze dwa palce by mi się zmieściły. Więc niestety bardzo fajne, wygodne, zamszowe.
Ładne są.
Fajny materiałek, kolor też przede wszystkim bardzo fajny. Nawet idealnie pasuje do tej stylizacji, ale niestety są za duże, ale myślę, że wymienimy je po prostu na mniejszy rozmiar i je wezmę, bo są na, naprawdę bardzo fajne do pracy. Także myślę, że spoko.
A mokasynki?
A, no i mokasyny, <laughs> trochę bardziej elegancki but, yy, ale też, też wziąłem czterdzieści trzy z myślą, że będą dobre, no ale zaraz zobaczymy.
czterdzieści trzy, no.
Yy, no trochę się napociłem, żeby je założyć. Yy, rozmiar prawie że idealny, te są czterdzieści trzy, tamte były czterdzieści trzy, no to tamte mega du-, za duże. Te odrobinkę jakby były mniejsze, by się nic nie stało, bo też mają czubki podłużne i wydłużają stopę. <laughs> Tak się czuję, jakbym był w jakimś rozmiarze czterdzieści pięć.
Mhm.
No i co ogólnie? Mają funkcję taką, że mogą być jako klapki, czyli zapiętka się chowa do środka, więc też jak ktoś chciałby, to, to fajna opcja, ale niestety jak dla mnie to za szpiczaste i nie podobają mi się, także
Jak ktoś lubi. Odsyłam. To jeszcze okularki może jak już. Wszystko.
okej. Okulary pokażę bliżej. Taki model. Przymierzamy.
Fajne.
Świat widzę na różowo, różowe szkiełka mają, takie brązowe, podejdę bliżej.
Taki fiolet trochę, brąz, coś pomiędzy.
No, ale bardzo fajne, myślę, że sobie zostawię, bo ostatnie mi się popsuły, także zostawiamy.
Dobra, ostatnia twoja
Stylizacja.
koszula.
Koszula tym razem czarna, taka jeansowa, ale to już jest stricte koszula, już nie jako kurtka, jest cienka, ale bardzo fajny materiał, miły.
Tak, jest cienka.
I do tego spodnie, co prawda granatowe, ale przymierzamy. No i ostatnia stylizacja. Dżinsy są ogólnie ten sam model, co te czarne wcześniejsze, ale różnią się na pewno nogawkami, bo tutaj nogawka jest obcięta tak jak gdyby nożyczkami odręcznie i mają dziury, tam były dziury poszarpane, ale zakryte, więc troszeczkę się różnią. Kolor bardzo fajny, taki granatowe, no spodnie są super i koszula, tak jak mówiłem, można ją też rozpiąć i też jakiś t-shircik biały pod to, czy w innej kolorystyce, podciągnąć rękawy. Koszula jest cieniutka, więc myślę idealna na tą porę do pracy, czy, czy tak po prostu na co dzień.
No.
Także zostawiamy jedno i drugie. Dobra, to teraz przechodzimy do Tosi. Ja swoje zakupy skończyłem.
Torebka!
A tak, ale po kolei najpierw zaprezentuj, cóż to takiego.
Sukieneczka koszulowa, bardzo fajna, ale pewnie ją założę z paskiem, bo widzę, że jest trochę długa. I ta torebka do tego jak najbardziej będzie pasowała. Patrzcie, jakie cudo.
Kolejna, bo mało jest.
Mało mam. Dobra. Przymierzamy. Okej. Okay. Trochę za duża. Ona jest oversize'owa, ale ja źle wyglądam w takich rzeczach, bo jestem drobna.
No, barki moim zdaniem tu najgorzej wyglądają, bo są strasznie szerokie.
Tak, tu jest. I tu pod pachami jest kiepsko. No tu, no nie wiem, znaczy jakby była mniejsza, to, to super. Bez paska to jest w ogóle dramat, bo wisi i wyglądam, jakbym miała fartuch na sobie, ale torebeczka jest w sur i na pewno ze mną zostaje. E, dobra, możesz mi podać tą jeansową, bo w sumie ta torebka też do niej pasuje, więc...
Yy, Okej.
Bardzo ładna jeansowa sukienka, teraz modna w tym sezonie, z takimi bufiastymi rękawkami.
Spoko, że ma ten, nie? Zamek z tyłu.
Tak, z tyłu na całej długości ma zamek. Bardzo ładnie wygląda.
Więc to też. No co?
No, to przymierzam. No. Fajna, rękawki fajne, trzeba się do nich przyzwyczaić. Ale
Nie no, myślę, że bardzo fajna.
no. Wszystko jest ok, tylko dekolt jak dla mnie trochę za duży, więc pewnie dam go do krawcowej, żeby tak tutaj trochę złapała i będzie, będzie spoko.
No troszeczkę. Ale tak to jest naprawdę bardzo ładna.
No i ta torebka też bardzo fajnie wygląda na niej.
<laughs> No torebka, powiem szczerze, chyba zakup idealny, bo do wielu kreacji będzie pasował.
No. Ona ma taki jeszcze tu na długim pasku jest, bo tego Wam nie pokazałam. Yy. O, z łańcuchem.
O.
Więc można ją nosić na dwa sposoby.
Nie, no bardzo fajnie.
No, super jest.
To zostawiamy na pewno.
Dobra. Zostawiamy. Sukienkę też zostawiam, tylko ją tutaj przerobimy. No i kolejna rzecz.
I kolejna rzecz, to może od góry.
To jest taka fajna, zwykła bluzeczka. Ja ich mam bardzo dużo, bo one są bardzo wygodne i uniwersalne. I teraz w kolorze takim białym, ecru. I do tego myślę, że fajnie będą wyglądać te spodnie beżowe.
No, no.
Tak myślę, ale zobaczymy.
<laughs> Tak jak z moimi wyjdzie. <laughs> To co? No.
No dobra, przymierzam. No. Bardzo fajna. I góra, bo górę już no wiedziałam, że będzie dobra, bo mam dużo tych bluzeczek od Zary.
No.
I spodnie też są całkiem fajne. Tutaj są ze ściągaczami, więc można sobie dopasować wyżej, niżej, jak to woli, ale one są chyba takie typowo z wyższym stanem. Ładniej wyglądają.
Takie trochę luźniejsze, nie?
No.
Ale bardzo fajne. Ściągacze jeszcze masz na tym, nie?
Tak, ściągacze na kostkach. No jakby się uprzeć, to torebka znowu pasuje. <laughs>
<laughs> Torebka jest must have.
Tak. Zostawiam i to, i to.
To już wszystko na dziś, co przygotowaliśmy.
Jeśli macie jakieś pytania co do rzeczy, rozmiaru, śmiało piszcie, spróbujemy pomóc.
Pewnie. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli Wam się podobało lub nie podobało, to łapka w górę lub w dół. Zachęcamy też do wpadania na nasz Instagram i TikTok, które pojawią się w następnym slajdzie.
Instagram, na TikToka.
Pozdrawiamy.